Balans postaci w Overwatch 2 nie jest idealny. Wiele z nich powinno zostać znacząco znerfione, a inne znacząco zbuffowane. I właśnie dzisiaj o tych drugich będzie mowa. Pomysł na odcinek podrzucił użytkownik Alan Your Life, za co bardzo dziękuję. Nie przedłużając, ja jestem Scout, zaczynajmy! Rozdział pierwszy, Doomfist. Tak, pięść zagłady w polskim tłumaczeniu. Doomfist zaczynał jako DPS. Nie był projektowany z myślą o byciu tankiem, co niesie za sobą bardzo poważne wady. Mianowicie Doomfist nie ma żadnego sposobu na obronę swojego teamu. Nie dano mu żadnej tarczy ani zdolności kontrolowania obszaru mapy, jak na przykład wściekły wir Ramatry. Doomfist jest po prostu trudny do nauczania się i grania nim na wysokim poziomie. Nie pamiętam żadnej gry, w której nasz tank grałby Doomfistem i taki mecz zakończyłby się zwycięstwem. I nie mówię, że takich przypadków nie było, bo pewnie były, ale zdarzają się piekielnie rzadko. A proplayerzy mainujący go to już w ogóle totalna rzadkość. W przeciwieństwie do innych postaci z mety. Bo po co uczyć się perfekcyjnego grania Doomfistem, skoro wystarczy grać w miarę dobrze Orisą lub jakimkolwiek bardziej zbalansowanym tankiem. Jeśli chodzi o statystyki, to Doomfist ma jak na tanka bardzo mało życia. Posiada on tylko 300 HP. I nie jest unikatem, jeśli chodzi o tanki, bo taka Junker Queen czy Ramattra posiadają również 300 HP. Ale na przykład taki Ramattra jednym kliknięciem przechodzi w tryb Nemesisa, który zapewnia mu dodatkowe 225 punktów pancerza. I przede wszystkim wtedy może również wykorzystywać blok. A Doomfist, mimo że ten blok posiada, to pancerza już sobie w taki szybki sposób nie naładuje. Aby być jednak rzetelnym, to Doom posiada zdolność pasywną o nazwie Najlepsza Obrona, w polskim tłumaczeniu oczywiście, która zapewnia nadwyżkę zdrowia podczas zadawania obrażeń przy użyciu abilitek. Normalne umiejętności zapewniają 35 punktów nadwyżki, a ult 75. Nadwyżka ta ma również ustawionego niestety kapa na 200 punktach. I po zaledwie jednej sekundzie zaczyna zanikać szybkością 3 punktów na sekundę. To wszystko jednak nie zmienia faktu, że ma stosunkowo wolny czas przeładowania, które odbywa się na szczęście samoistnie, a nie na nasze życzenie. I tu warto nadmienić, że trwa cały czas, a nie tylko w przerwie między atakami. W wyniku tego mnóstwo graczy po prostu skacze po mapie jak Winston, przypominam, grając z Doomfistem, i odbija się od ścian, a supporty, starając się utrzymać przy życiu tanka, muszą zostawić resztę drużyny i samemu wystawić się na ostrzał.
Co do umiejętności, to naładowanie rakietowego ciosu zajmuje w całości 1,6 sekundy, w których jesteśmy zmuszeni stać na linii nieprzyjacielskiego ognia, jeśli chcemy zaatakować nim przeciwnika oczywiście. Rakietowy cios ignoruje na szczęście tarczę przeciwnika, zadaje jednak tylko od 25 do 50 punktów damage'a. Mocarny blok to jedyna zdolność, która pozwala nam zmniejszać otrzymywane obrażenia i przedłużyć nieco naszą żywotność. Trwa 7 sekund i zapewnia redukcję obrażeń na poziomie 80%. I niestety wiąże się z aż 35% karą do szybkości poruszania się. Prawdziwą tragedią jest jednak ult, który jest po prostu słaby. Przy dobrych wiatrach zabijemy nim może z dwóch przeciwników. No chyba że ci stoją bardzo blisko siebie i z jakiegoś powodu postanowią stać w polu rażenia, zamiast się odsunąć. Składa się on z dwóch pierścieni. Przeciwnikom w granicach środkowego zadajemy 300 punktów obrażeń, a w zewnętrznym damage waha się od 15 do 100 punktów. Podsumowując, Doomfist był przyjemną w rozgrywce postacią, która naprawdę mogła zrobić różnicę. Niestety jednak Blizzard postanowił zrobić z niego tanka, przy okazji sprawiając, że postać staje się prawie niegrywalna dla przeciętnego gracza rankedów w Overwatchu. Bo jak wspominałem, po co trenować swoją grę ciężkim do opanowania i mocno sytuacyjnym Doomfistem, kiedy mamy takiego Ramattrę, który również sprawdza się świetnie w walce na bliskim dystansie, a przy okazji ma o wiele większą średnią żywotność podczas meczu. Gdyby rozkład drużyn w meczu dalej wynosił 6 na 6, to granie nim miałoby o wiele większy sens, jako uzupełnienie brakującego damage'a lub eliminacji. A tak bardzo często skazujemy drużynę na porażkę i po prostu griefujemy gierkę, wybierając go. Potraktujcie to jako początek rozdziału drugiego, zanim przejdziemy do dalszej części tanków. Granie tankami jest często niesamowicie frustrujące, przez zmianę formuły z 6 na 6 na 5 na 5 i pozostawienie jednego tanka. Bardzo często każdy nasz błąd ma o wiele większy impact na całość rozgrywki niż błędy DPS-ów czy też supportów. Psst, ej, tak do ciebie mówię. Jeżeli ten odcinek ci się podoba, to możesz zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. Będzie mi bardzo miło. Nie przedłużam, lecimy dalej. W wielu sytuacjach pozostajemy po prostu sami na polu bitwy, nie mogąc zrobić już nic, aby zatrzymać ładunek czy bronić punktu. Niestety czasami gra sprowadza się do tego, że mimo dobrze grającego teamu przegrywasz, bo twój tank jest o wiele gorszy niż ten przeciwnika. Grając tankiem bardzo często przeciwnicy po prostu spamią wszystkimi swoimi umiejętnościami prosto w ciebie.
Jesteś ciągle fokusowany przez większość enemy teamu, szczególnie w niższych rangach, kiedy gracze nie myślą o eliminowaniu kluczowych ogniw w drużynie przeciwnika i po prostu opróżniają magazynki w stronę tanka, bo większą postać łatwiej trafić. A damage rośnie w znaczącym tempie, nie niosąc za sobą wielu eliminacji. Tak zwane feedowanie. Często choćby mała różnica w statystykach kończy się wszystkim znanym sformułowaniem tank diff, bo przecież dwie eliminacje u tanka to większa różnica niż dwie eliminacje u DPS-a. Pewnie nieraz złapaliście na przeklinaniu tanka za jego ginięcie przy każdym ataku i odchodzenie od punktu. Gracze często też oczekują od tanka perfekcyjnego dopasowania się do enemy teamu i bycia bardzo elastycznym. Jednym słowem, znalezienie idealnego counterpicka. Co jest o tyle trudniejsze, że tank musi sam pikować takie postacie, które na ten moment są najodpowiedniejsze. W chwili, gdy DPS-y muszą często patrzeć jedynie na to, żeby counterować DPS-y z enemy teamu. Podobnie z supportami. W takiej sytuacji tank musi zwracać uwagę na bardzo różnorodny enemy team, uwzględniając wszystkich pięciu graczy. W chwili, gdy taka Mei z łatwością będzie w pojedynkę blokować linię strzału i skracać dystans do np. Widow i Ashe, zostawiając pole do popisu drugiemu DPS-owi. Zadaniem tanka jest koniec końców zrobienie miejsca dla swojej drużyny, nieważne, kim gra przeciwnik. A zrobienie miejsca, mierząc się na przykład z Bastionem i Maugą, jest trudne i niewdzięczne. I często mimo, że zrobiliśmy wszystko, co mogliśmy, to ktoś z teamu i tak skwituje nasze starania tank diff. I tutaj pojawia się największy problem. Grając tankiem niejako poświęcamy naszą radość z gry, żeby zadowolić cały team. Co jest niesamowicie niewdzięcznym zadaniem, bo chyba wszyscy gramy w gry po to, żeby dobrze się bawić i uciec od problemów życia codziennego. I jest to też jeden z powodów, dla których nie gram tankami w Overwatchu. Rozdział trzeci. Winston. Winston w Overwatchu 2 doczekał się kilku zmian. Jednak najważniejszą z nich jest dodanie mu możliwości ataku dalekosiężnego w postaci alta podstawowej broni. I wiecie co? Mam z tym problem. Bo widzicie, Winston przed każdym strzałem na odległość musi załadować swoją broń, aby wystrzelić. Pełne załadowanie trwa sekundę i po wystrzale przez 3/4 sekundy nie możemy rozpocząć ponownego ładowania. Taki strzał zadaje jednak tylko od 15 do 50 punktów damage'a i jest ograniczony maksymalnym zasięgiem wynoszącym 40 metrów. Jego umiejętność to rakietowy skok, pozwalający nam zrobić dive'a i pole siłowe posiadające tylko 650 punktów zdrowia.
Problem w tym, że próbując grać w tak agresywny sposób, możemy zostać łatwo skontrowani. Bo jeśli w enemy team jest Ana, to mamy blisko 99% pewności, że zaraz po wskoczeniu między przeciwników zostaniemy uśpieni, trafieni antyhealem i wyeliminowani w sekundę. I pole siłowe nas przed tym nie ochroni, bo nawet nie zdążymy go rozstawić. Niestety pole siłowe posiada jedynie wspomniane 650 HP, co jest śmiesznie małą ilością, biorąc pod uwagę, ile punktów obrażeń robi na przykład taki Bastion. A warto zauważyć, że nie będziemy mierzyć się tylko z Bastionem, ale także pozostałymi czterema przeciwnikami. Przez to dive'owanie jest bardzo ryzykowne i zmusza Winstona do bardzo bezpiecznej gry na linii frontu, która powiedzmy, że nie jest jego mocną stroną. A do tego wszystkiego dochodzi również dość słaby ult, który rzadko kiedy staje się faktycznie przydatny, w szczególności kiedy staramy się wypchnąć cały enemy team z punktu. Ult podnosi maksymalne zdrowie Winstona o 500 punktów i całkowicie je odnawia. Pozwala nam również atakować wręcz, a raczej zmusza nas do atakowania wręcz, zadając 40 punktów obrażeń ze sporym knockbackiem. Problem w tym, że jak wspomniałem, zanim zdążymy wypchnąć wszystkich graczy z punktu, to ci wcześniej od niego odsunięci zdążą się już do niego wrócić. A zabicie kogokolwiek naszym ultem, jeśli w enemy teamie jest przynajmniej przeciętny support, graniczy z cudem. No chyba że uda nam się takiego delikwenta zrzucić w przepaść, co w pewnych sytuacjach i miejscówkach na mapie po prostu nie ma prawa się udać. Moim zdaniem ult Winstona jest po prostu bezużyteczny i powinien dostać przynajmniej lekkiego buffa. Oczywiście bezużyteczny w porównaniu do ultów innych tanków. I zanim przejdziemy do ostatniej postaci, którą chcę omówić w tym odcinku. Mam takie przemyślenia, że tanki zostały mocno w tyle od premiery Overwatcha 2 i nowego typu rozgrywki 5 na 5. I nie jest to tylko moje zdanie. Łatwo jest znaleźć podobnej tematyki filmy na YouTube. I wiadomo, niektóre z nich dostały reworki, a chyba wszyscy dostali buffy, ale to i tak nie rozwiązuje problemu i wspomnianej wcześniej niewdzięczności związanej z graniem w tej roli. Bo taki Ramattra czy Orisa, w szczególności po ostatnim buffie Orisa, rozwiązuje 99% problemów, jeśli chodzi o counterpickowanie. W wyniku tego gra niektórymi tankami to skazywanie się na ciągłą frustrację. Chciałbym zobaczyć duże zmiany balansu wszystkich tanków tak, aby każdy z nich był faktycznie dopasowany do nowej formuły, a jego umiejętności wpasowywały się w nowe realia. Rozdział czwarty i Reinhardt, czyli ostatni bohater dzisiejszego odcinka. Ponownie chciałbym zaznaczyć, że każda z wymienionych w tym odcinku postaci jest jak najbardziej grywalna w odpowiednich rękach. Wszystko zależy od umiejętności gracza pikującego te postacie. Staram się zwrócić jedynie uwagę na ilość wysiłku, jaką trzeba włożyć, grając z nimi, w porównaniu do postaci, które są ciągle w mecie, jak taka Orisa.
No więc Reinhardt. Postać stara jak świat, pamiętająca jeszcze pierwszy kryzys omniczny. Nowoczesny krzyżowiec z rakietowym młotem, który robi piekielnie duże obrażenia i ma tarczę, która bardzo, bardzo dużo zmienia. Dlaczego zatem tak rzadko widuję go w grach rankingowych? No cóż, ciężko stwierdzić, ale mam pewne domysły co do tego. Zacznijmy od jego tarczy, która jest naprawdę świetna, ale ma spore minusy. Posiada 1400 punktów zdrowia, czyli prawie dwa razy więcej niż pole siłowe Winstona. Jest ruchoma i w każdym momencie możemy ją założyć i rozłożyć. Przy czym należy pamiętać, że chodzenie z tarczą spowalnia nas o 30%. Po zniszczeniu wymaga 5 sekund na odnowienie się, po czym możemy jej użyć. Ale ten cooldown pozwala jej się odnowić tylko do 429 punktów. Więc jeśli chcemy uzyskać pełnię jej potencjału obronnego, to musimy jeszcze chwilkę poczekać. Dosyć długą chwilkę, jak na pole walki. Ponownie pojawia się problem ogromnych ilości damage'a, które zadają niektóre postacie, tak wspomniany wcześniej Bastion. Ale i tak największym problemem jest to, że dzierżąc tarczę nie jesteśmy w stanie atakować. Więc musicie wybrać, czy chcecie utrzymać przy życiu drużynę, czy nabijać własne statystyki. Naprawdę, Blizzard? Lecimy dalej. Ogniste uderzenie tworzy coś w rodzaju kuli ognia zadającej 100 damage'a. Kule przelatują również przez osłony, ale przydają się w zasadzie jedynie na bliskim dystansie lub gdy przeciwnicy są bardzo blisko siebie, bo ich prędkość lotu jest piekielnie wolna i wynosi jedynie 25 metrów na sekundę. Co do szarży, to zadaje 225 punktów obrażeń, jeśli przyszpilimy przeciwnika do ściany i 50, jeśli przy okazji któregoś z przeciwników uderzymy. Jej zasięg to 50 metrów, a użycie tej umiejętności utrudnia nam sterowanie, ale za to przyspiesza postać o 200%. Z przyszpilenia wyrwać postać może jedynie Lifeweaver. Co do ulta, moim zdaniem jest genialny, nie za mocny i przydatny w naprawdę wielu sytuacjach. Więc jeśli chodzi o umiejętność specjalną, nie mam Blizzardowi nic do zarzucenia w tym temacie. Tym bardziej, że zadziała dopiero kiedy młot uderzy w ziemię, więc odpowiednim przeciągnięciem Lifeweavera możemy zrobić naprawdę świetne combo. Ale na litość boską. Mauga może przewrócić Reinhardta swoją szarżą, kiedy ten trzyma tarczę. Kto wpadł na pomysł, że to dobre rozwiązanie? Na szczęście Mauga dostał ostatnio takiego nerfa, że już prawie nikt nim nie gra, bo stał się po prostu niezbalansowany w drugą stronę, czyli słaby. W zasadzie to może być przykład do następnego odcinka. Problem balansu Maugi.
Wracając, szczerze powiem wam, że nie mam pojęcia, dlaczego Reinhardt jest tak rzadko wybierany. A przynajmniej ja go rzadko widuję. Jest to naprawdę dobra postać. Oczywiście jak każda inna może zostać skontrowany albo uśpiony przez Anę w kluczowym momencie. Wciąż jednak naprawdę może zrobić różnicę w gierce. Zakładam, że to pewnie przez brak możliwości ataku podczas trzymania tarczy oraz fakt, że ludzie grają nim bardzo agresywnie i po prostu szarżują w cały enemy team, ginąc w sekundę. Sporym minusem jest również to, że Reinhardt nie jest w stanie wycofać się, jeśli tarcza jest bliska zniszczenia, bo oczywiście weźmie ją razem ze sobą. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli wam się podobało, to jeszcze raz serdecznie zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji oraz komentarza, a w tym komentarzu możecie zawrzeć na przykład pomysł na kolejny odcinek, tak, użytkownik Alan Your Life. Dziękuję serdecznie za wszystkie komentarze, łapki w górę, subskrypcje, robi się tu was coraz więcej, bardzo się z tego cieszę. Dziękuję starym widzom, dziękuję nowym widzom i do zobaczenia w następnym. Bajo!